Nie, cudów nie ma tam.
Leszek.
Słucham.
Jak wrażenia aromatyczne?
Boskie.
Adaś, ty urodzony hutas, u ciebie taki zapach to nie pierwszyzna.
O Jezu.
Jak pociągnie z kombinatu, tak wiesz, za młodych lat to...
Nie, nie, nie. Proszę Państwa, bo ja na przykład... A. Niestety mi sprzęt pada chyba. To mówcie, które się je, a które się nie je, bo ja nie odróżniam.
Okej, no.
Nie jedzą tak.
Które to jest mięsko w tym?
Czerwony. Uwaga. Teraz tak, masełko na chlebek. No cóż się dzieje, ikry nie jemy.
Czyli tego nie jemy.
Za późno.
Ikry nie, ani mlecza. Ziemniaczka na to.
Ja pierdolę.
Spokojnie.
Wolne przejście do toalety.
<laughs> Wolne przejście.
Chyba...
Ziemniaczka.
Ziemniaczka.
O.
Sprawdźcie, czy Straż Miejska nie wraca.
Mieciu, tą skórkę też odrzucamy.
Skórkę tak.
Adaś, Adaś.
Ja już zaraz będę miał pierwszy okęs.
Relaks, nagrywam, nagrywam.
Pierwszy okęs.
O, ja też już pierwszy kęs będzie.
Spełniam kolejne marzenie życia. Czołgiem jechałem, małpę dotykałem, teraz zgnite śledzie, proszę. Ojeju. Czy to jest na pewno to, co się je? Proszę.
Tak.
To. Uwaga.
Oj, mucha się zlatuje, jadłem.
O fuck.
Pychota, nie? Adam, Adam. Oddychaj, głęboko oddychaj.
Co jest, Adam? O, o, o!
Słuchajcie, to musi być jakiś fake. To nie jest tam...
Cebulka. Śmietanka. No co ci jest?
Ja kiedyś miałem leczenie kanałowe zęba i to podobnie smakowało, słuchajcie.
O! Smacznego.
Ziemniaczek?
Aż się ciepło robi.
Dyrektor jest najlepszy, widzę.
To zagryzę cebulką tylko.
O to nie pierwszyzna dla niego.
Jak powiedział Kwicoł, zjadł 6 baranów, w tym 2 śmierdzące, a dyrektor trochę więcej. No.
Teraz pociągnęło.
Cebulka, powiadacie państwo?
Marek, dokumentujesz to?
O jest.
Komar, powoli, powoli, ze smakiem komarków.
Mogę se... Oj! Ale to w miarę jedzenia to coraz bardziej...
I tylko jeszcze ludzi.
Słuchajcie, czy ktoś chce dolicytować się do nas?
No, no! Ktoś chce, mamy talerzyki, mamy wszystko.
Ale przepraszam, z całym szacunkiem dla norweskiego black metalu, dla całej kultury, ale to trzeba być naprawdę zdrowo poczesanym, żeby to jeść.
Cebulka.
Słuchajcie, no bez jaj po prostu.
Nie!
Przekładziemy sobie to na chlebuś.
Lechu, jak? Mówisz?
Hardcore.
Ale my to robimy jeszcze dla przyjemności.
Nie, bo kończę, no bo mój miejsce trzeba zrobić. Leszek, jak?
Leszek, siadaj.
Jakie? Mówisz, w Afganie było lepsze?
Leszek, siadaj.
A czekaj, no niech strawi.
Cebula jest najlepsza.
Ja tylko nadal szczerze, że widzę, że tylko części z was taka
O, to jest dobre.
Które?
akcja sprawia przyjemność.
Zlapywać, wiesz? O, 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 popatrz.
Tak, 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 tak.
Kto chce?
A, szatan, szatan.
O Boże.
Kto chce chrupnąć?
Samobójstwo to.
Da radę.
Idź na całość, idź, nie oddychaj, nie oddychaj, bo jak złapiesz powietrze, to dość.
No i ja. Nie jest źle, no to dokładamy.
No.
Źle nie ma.
Zaraz założymy.
Panowie.
Ale już jak jedziemy, to po całości.
O, o.
Komar!
Widzę, że nawet mikrofon umarł, także dam ci może sprawny, a tego, który zemdlał, wezmę.
Obawiam się, że możesz już nie chcieć używać później tego mikrofonu. Panowie, to który film Wajdy wam się najbardziej podobał?
Dam ci buzi później.
Masakra.
O Jesus. Hardcore.
Nie wolno tutaj.
Żeby nie szczytny cel, to bym się za dziada tego nie ruszył.
Adaś, jak ci jest? Powiedz.
Ba! Rozkosznie.
1200 muzeów zwiedziłeś i nie zjadłeś takiego rarytasu, a tutaj wszystko.
Adam, ja ci wezmę jednak ten mikrofon działający, bo chociaż jeden niech działa i nie pachnie.
Moja mama jak robi kompost pokrzywy, to śmierdzi dość podobnie.
O, ale widzę, się koledzy rozjedli. Nawet tu kolega też miał na początku obiekcje, ale widzę, poszło.
Ja mam jeszcze 3 puszki, spokojnie.
Nie wiem.
Już mu robię kanapeczkę.
To jest oryginał do Kwicoła. Ten, co zjadł 6 baranów, tym trzy śmierdzące.
Myślę, że pewne frakcje chciałyby uchodźców tym przywitać po prostu.
Czym chata bogata, <laughs> tym rada. Jak Adasiu?
No nie wiem. Ja spodziewałem się naprawdę draństwa, ale nie aż takiego.
Kto tam chciał? Masełkę ze śmietaną?
Ej, słuchajcie, bądźmy szczerzy, gdybyśmy nawet to jedli teraz na wysypisku śmieci, to byśmy się nie skapnęli, słuchajcie, to jest taki, tak daje, no.
Komar, jakie wrażenia?
Ciekawe, inne.
Mogę sztućca?
Sztućce.
Kurde, kończą się.
<laughs> Widzisz?
Dobrze.
Jednego.
Bo to jest kolejna wzruszająca potrawa dzisiaj.
Nie no, jeszcze mamy.
Też smakołyk będzie.
O!
Mareczko, może chcesz?
Dałeś walcowi?
Kromeczkę ci robię.
Ktoś dał walcowi?
Co?
Kanał?
Pamiętaj, że to w szczytnym celu.
O!
To wszystko dla Leosia. A proszę, Leoś.
Leoś! For you!
Dobra, teraz będę częstował.
<laughs>
Bo mam jeszcze naprawdę 3 puszki, także nie muszę oszczędzać aż tak bardzo. W domu dzisiaj na kolację jemy.
To tylko na wolnym powietrzu.
Ale numer.
I to
Nie!
w domu to...
No, Leszek.
Zadam pytanie, za jaką cenę to wylicytowałeś?
Marne 50 zł.
Kochany, najlepsze restauracje.
Doznania niesamowite.
Słuchaj, nawet u sowy u przyjaciół tyle nie zjesz za te pieniądze taki bo...
Nasłuchasz się?
A się nasłuchasz?
I lepiej cię nagrają. Raz, ładnie, oczyszczony.
O Jezu, też mam
Panowie, ale wy też jesteście na podsłuchu.
Też mam obczyszczone. Jak to brzmi.
Trudno. Adam, więcej ziemniaczka. Zdecydowanie więcej ziemniaczka.
Normalnie.
Słuchajcie,
Ziemniak to zabija.
Ale kiedyś pojechałem na wakacje i lodówka mi się zepsuła na 3 tygodnie.
Tego nie jemy, tego nie jemy. To jemy.
Przepraszam, kto się chce ze mną całować? Nie, wiedziałem.
Adam, myślę, że do Huty wrócisz na piechotę, bo w autobusie będziesz, że tak powiem, unikać.
Seba?
Ja bardzo dziękuję.
A możesz mi zrobić kanapeczkę?
Mogę wam skoczyć jak panowie, jakbyście
O.
Dobrze smakuje, prawda?
Mietek, możesz mi zrobić kanapeczkę?
Już ci robię właśnie.
Bardzo dziękuję.
O Jezu.
Robię ci. Robię ci kanapkę. To jest to. To jest mięsko.
Ale mam pytanie, bo cały czas mówimy o zapachu, a jak smakuje może o?
O, Adam, mów.
Tak jak pachnie.
Nic dodać, nic ująć.
No to nie przekonałem.
Najgorsze z tego to jest obieranie.
Tak, a tak to wszystko.
Najgorsza zabawa jest ziemniaki.
Ale teraz kto wypije płyn z tego?
A wypił już ktoś?
To już druga licytacja.
Jeszcze nie.
Nie biorę udziału.
Czekajcie, przecież ta puszka tak bardzo nie śmierdzi.
Tak bardzo nie.
No.
No ale...
Ja mam katar, dzięki Bogu.
No to dojrzałe śledzie, no ale to...
Jezus Maria.
Ja się dziwię, że w oczy nie szczypie.
Po zapachu wydaje się, że jeszcze żyje, czy już od 3 tygodni mnie nie ma?
Nad Bałtykiem jest podobny.
Leszek, z jakim chcesz ciastkiem z tym chlebkiem?
Normalnym, żytnim chlebkiem polskim.
Ktoś Litewski kolega.
nie was. To niech będzie litewski. To
Ktoś śledzika na pół?
Ale muchy się zleciały. Czy ktoś widział, że tyle much w październiku było?
No przepraszam, widziałem to.
No, dyliżans nie wiadomo, bo teraz bliży się niedziela, do dyliżansu jeżdżą chciało, nie mogło, nie?
To co, komar, po jednemu?
Komar!
Jedziemy! Jedziemy!
Przeleciał komar nad puszką ze śledziem i co? I padł.
Wybierać.
A te są obrobione?
A to są fileci.
Ja mówiłem, że to nie ma to jedzenia, nie ma.
Ale jakie ładne różowiutkie.
To sobie paluszkami szybko zrobimy.
Może ja przy... O, no to...
Ale zgniłeczek. O, jaki filet To jest filet.
piękny.
A nie padają?
O, proszę bardzo.
Mieciu, zrobisz mi jedną kanapkę?
Ty więcej zeżarłeś niż ja.
Trudno.
Zrobię ci. Kto chce kanapkę?
Ale
Może być dobre.
Zjadłem.
to jest lepsze. To jest lepsze, bo bardziej wytrawne. Bo same filety starsze, starsze,
Nie.
Smaczniejsze, bardziej capi.
starsze.
Powiem tak, pierwszy kawałek zjadłem. Było gites.
Drugi prawie zjadłeś?
Drugi brałem do tego i po prostu wciągnąłem nosem to, co chyba
No jak chłopaki?
Lepsze te filety są muchy.
wcześniej zjadłem.
No jakby nie te muchy, cholera.
Jest, nie? Antonio!
No i co?
Komar, komar, komar. Jedz tak jak jedzą.
Na żywca, tak.
Na żywca.
I jak ci smakowało?
Aż tak?
Nie pomagasz, ale smaczy słony, wiesz?
Ale muchy są z całego miasta.
Ja wiem, że patrzycie, ile muchy, trupie muchy się zleciały, zobaczcie.
Komar. Trzeba czystą przepić.
Ten lepszy.
Te lepszy, no.
Co, starszy lepszy?
Uważam, że będzie gorzej.
No. To te pozostałe na przyszły rok przetrzymam puszki.
Dobry.
W cieple.
Dobry.
Jak pachnie.
Fajny, taki idealny pod wódeczkę.
Jest słone.
Kurwa, jak, słuchajcie, jak na weselu. Balanga na całego, śledzie kiszone.
Filety są lepiej dokiszone, prawda? Co się krzywisz?
O, cebulka widzę, tu rarytasy.
O, sorry. Nie.
Ale powiem wam, że jak patrzyłem na internecie, to nie widziałem przy jednym stole tyle osób, które jadły i nie żygały.
Naprawdę?
Serio.
Bo to trzeba być twardym, nie miętkim.
Bo to ciemniacy są.
Tak, właśnie miasto, nie?
Śmietany chcesz też?
Nie, nie, bez śmietany. Bez, nie chcę se psuć smaku.
Masz.
Nie ma nocy, jesteśmy my i chłopie.
O.
Dajcie, czekaj, czekaj, dawaj tu!
Mniam.
Z uśmiechem na twarzy proszę.
Kto chce?
Bardzo dobry.
Jak słony w smaku podobno?
Bardzo dobry.
Bardzo dobry.
Trochę wytrawny, ale
O, nie marnuj, nie marnuj.
o, by było to ja.
Proszę, jest śledzik.
Nie, nie.
A co, z kiszkami był gorszy?
Tamten był niestety bardziej taki rozmamłany, a to jest filet.
Tamten mdły mówisz, tak?
Mało wyrazisty.
Jest pierwsza ofiara. Ale ja nie jem. Proszę. Trzymaj telefon.
Czekaj, podtrzymam.
Dobra, nagrywaj.
Dobra.
Ja uciekam.
Kiedyś urządzę takiego śledzika w domu.
Okej. Dziękuję. Tomeczku, może zjesz śledzia kiszonego?
Nie, nie, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.